Cześć siemanko, witajcie z tej strony Kapi i to kolejny odcineczek z Po Polskiemu. No jak widzicie, na pierwszy rzut oka stoi sobie Bizon. Jest już po żniwach. Ostatnio mówiliśmy, że coś będziemy sprzedawać, no i przyszła pora właśnie na kombajn. Także jego sobie za chwilę tutaj przestawimy. Bizon umyty, obdarty, no bo też go kupiliśmy używanego oczywiście. Także no niestety, no już wiecie, mamy coraz więcej pól, tak dalej, teraz będziemy się coraz bardziej rozwijać, także po prostu musimy sobie już powoli wymienić ten kombajn. Kolejny kombajn nie będzie może zbyt duży, sami niedługo zobaczycie, ale na pewno jest ładny, fajny. Nikt tam na razie nie zgadł, jaki ten nowy kombajn będzie i w ogóle jaka to będzie maszyna. Także no już wiecie, że to będzie na pewno kombajn. My sobie go przestawimy. No to jeszcze przyczepę, wszystko sobie poprzestawiamy, żeby było jak najwięcej miejsca. Tu widzicie dalej syf na gospodarce, ale to na spokojnie nic się nie dzieje. I co, mamy sobie 30 tysięcy kaski, 150 tysięcy, jak sami widzicie, jest kredytu. Jak sprzedamy sobie kombajn, zobaczymy, ile tam będzie kasy, jeszcze sobie oddamy. Zobaczymy jak, z czym, do czego. Jeszcze mamy bardzo dużo plonów, może nie bardzo dużo, ale mamy 27 ton rzepaku, mamy jeszcze żyta 31 ton praktycznie. Także jeszcze kasy będzie, a kasy będziemy się fajnie rozwijać. Tutaj niedługo sobie sprzedamy mleczko w zimę, a mamy środek lata, także jeszcze troszkę na spokojnie. Co tutaj jeszcze możemy Wam powiedzieć? Ja sobie, czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze przyczepę zmienię, na spokojnie. Uno momento. Znaczy zmienię, ja sobie ją w ogóle przestawię, bo tutaj jest mały syf. Aha, dobra, musimy sobie oczywiście zrobić tak. Okej, dobra, podłączmy sobie. Lecimy tam, gdzie ona miała stać, bo już przyczepy tutaj nam nie będą potrzebne, bo już jesteśmy po żniwach. Bele są już na polach, już zostało wszystko sprasowane. Sobie sprasowałem, także spoko teraz, no to kultywacja i takie tam inne pierdoły. Aha, słyszę, że jakiś samochód tu jedzie, dobra, jedź sobie, majster. My sobie otworzymy tutaj wrota jeszcze. Dobra, pyk. Czekajcie, to były te wrota, czy nie te wrota? Chyba jo, chyba te wrota to były. Tak, te wrota. Także elegancko. Jeszcze te wstawimy sobie. Przyczepkę. I co, ciągniki powoli też będą szły na sprzedaż, bo wiadomo, że trzeba się trochę już bardziej rozwijać, jak będziemy mieć więcej pól, już większe te pola. Także będzie trzeba się powoli tutaj, ale rozwijać. Na spokojnie pomyślimy tutaj jeszcze, jakie będą Ciągniczki. Czy coś tutaj się jeszcze podmieniło od ostatniego odcinka? Kurde, nie, no tam to zostało sprasowane. Więc spoko. Nie wiem w ogóle na kiedy macie ten odcinek. Czy macie jeszcze na ten niedzielny wieczór? Czy dopiero na środę? Zobaczę, jak się wyrobię z tym wszystkim. Jakby to było. Dobra, ciągnik sobie schowajmy. Zaraz zobaczymy, jak tam krowy wyglądają sytuacyjnie. Tu 30, jak widzicie, jeszcze na warsztacie. Więc trzeba ją trochę tam doszlifować. Kurde, żebym się jeszcze zmieścił. Ursus stoi, tam to stoi. Beczka do gnojowicy. W ogóle jeden z was tutaj, jedna z was pisała mi tutaj osoba odnośnie sezonu, że tutaj nam da sezon, gdzie... No bo teraz wiecie, słomę jak dajemy, no to robią nam obornik, jak dajemy wodę, no to dają nam gnojowicę. A ma dać tutaj jedna osoba podesłać sezon taki, gdzie dają to i to. Także fajna sprawa byłaby generalnie. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, poszedłem się napić. No i tak, Bison będzie sprzedawany. No ale oczywiście musi być jakiś nowy kombajn. Miastek pojechał po niego, także on zaraz sobie przyjedzie. Także nie wiem, jakiś rip czy coś w tym stylu dla Bizonka może być w komentarzach jak najbardziej. Tu też powoli słychać, widać nick, proszę bardzo, jedzie. Jedzie nowy klasik 108 ASO Dominator. Proszę bardzo.
Siema.
Tak to wygląda. Dobry, dobry. Kurde.
Mordo.
Coś pięknego.
900 km robiłem, 4 dni jechałem.
No te pauzy i tak dalej. Scania elegancka, kurde, felek, kartofelek. A jak widzicie, nowy klasik z lawetką. Pięknie to wszystko sobie tutaj wygląda. Dobra, dawaj panie powoli tutaj, cofaj do lewej. Oj, dobra, tu powinienem się zmieścić. O, teraz możesz cofać. Się powinienem zmieścić na spokojnie. Tak jest, dobra.
Dobra, dawaj mordo jakiś ciągnik.
Dobra, starczy. Ciągniczek, kurde, felek, kartofelek. Tu mamy chyba wszystko pochowane, nie? Jo, tu mamy pochowane, ale uda nam się wyjechać na spokojnie. Weźmy sobie 60. Kurde, ale nowy traktor, ciągnik, Jezus, kombajn. Ale możecie napisać, jak wam się podoba. No, mi bardzo się spodobał. Patrzyliśmy sobie różne oferty. No i no niestety, daleko trzeba było jechać. No ale chociaż jest w końcu i on pięknie on sobie wygląda.
Bo ja powiem, że były dwie opcje kombajnu, była jeszcze jedna, ale był podobny Claas, tylko header 6-metrowy, trochę narobiony, był tańszy, ale mówimy tak, weźmiemy znowu używany, poczekaj, ci pomogę, zepchnę, a tutaj pas trzyma, tam gazuj mocno.
Dobra, ogień.
Moment, moment, poczekaj, poczekaj, bo zerwiesz wał.
<laughs>
Dobra, dawaj.
No, no, o, ale tutaj do góry to leci, o Jezus, to nie skacze, zamula.
Proszę bardzo, trzeba przetestować nowy header, jak i wózek oczywiście. A fajnie, bo teraz będziemy mogli sobie elegancko jeździć z wózkiem na pola.
Dobra.
Ej, no coś nie idzie.
Ej, odczep go może, to może go delikatnie przesuniemy ręcznie.
Dobra.
Ty, poczekaj, coś jest nie tak.
Czekaj, odjadę jeszcze trochę. Dobra. On się tu zablokował, czy co?
Nie wiem, jakąś kolizję ma.
O kurde, no takie to są właśnie lawety. O, dobra, dobra. Powoli. O!
I z powrotem w lawecie jest.
Tak to kurde jest, wiecie ludzie, no.
Dobra. Poczekaj.
Wiecie sami ludzie jak to jest, bo pewnie oglądacie Solców, oni też mieli problemy, nie wiem czy nie z tą samą lawetą, albo z jakąś inną, ale po prostu są problemy z lawetami i chce człowiek sobie jakoś fajnie ogarnąć wszystko, no ale niestety jak widzicie zawsze muszą być jakieś problemy. Niestety te lawety w tym farmingu, te mody są zdupcone dosyć nieźle. No czekaj, spróbuję, nie, bo tu łapię za to.
Poczekaj. Podczep mi. Podczep.
Nie mogę dalej. Ja nie mogę. Czemu ja nie mogę? O, teraz, dobra, jest pyk. Dawaj, dasz radę? O, idzie powoli. O, dobra, jakkolwiek, niech jakoś tu się jakoś zepchnie. Dobra.
O, dobra.
Jest i tak, no widzicie ludzie, no tragedia z tymi modami. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Miastek na szczęście ma uprawnienia na ciężarówkę i mógł pojechać i tutaj przyjechać. Bezpiecznie, z Claasem. Na szczęście nie jest uszkodzony, gorzej teraz wózkiem, no ale no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Także miejsce klasika jest tutaj właśnie tam, gdzie stał Bizon. Coś nowszego, pięknie wygląda, mi się bardzo podoba. Także fajna sprawa. Dobra, dawaj panie Bizona tutaj. Header gdzieś sobie jeszcze damy z tym wózkiem, gdzieś się zrobi miejsce. Myślę, że nawet tutaj byśmy mogli sobie wcofywać jakoś. Zobaczymy jak to będzie. Myślę, że nie będzie takiej tragedii. Także pakuj się na lawetę, lecimy sobie Bizona sprzedać.
A zobacz, czy możesz wsiąść jako pasażer do Scanii.
A, do Sky, dobra, już patrzę. Mogę. Mogę, także piękna sprawa.
O, no to
Piękna sprawa, dobra, tutaj dasz radę jakoś, no do lewej. Jeszcze trochę, o, do lewej troszkę. Dobra, oj, będzie jakiś problem właśnie, no. Troszeczkę będzie, no spróbujemy jakoś tutaj. O, dobra. Dobra, trochę popchnięty. No niestety ludzie, no taka szara rzeczywistość farminga i modziki. Tak to niestety wygląda sobie. Dobra, panie.
Jeszcze troszkę tutaj popchnąć. Zobaczymy, co da się zrobić. O! Dobra, ważne, że poszło. A nawet ja się teraz sam zablokowałem. Kurde. Cholerstwo. Kolano złamane. Że w ogóle można. Jeszcze trochę coś tu będzie trzeba zrobić.
Czekaj. Ja tu porobię.
Dobra, to próbuj. Ajajaj, ajajaj, no. Te modziksy. No widzicie ludzie, no jako super to nie wygląda, ale jako tako chcieliśmy to zrobić. Żeby w miarę, ale to w miarę to wyglądało. No ale cóż, no taka szara rzeczywistość farminga. Dobra, pięknie to załaduj. I polecimy sobie sprzedać, nie? Łby to są najlepsze. Fajny modzik w ogóle, że ktoś wymyślił ten łeb Mietka. Ale mi się to wygląda.
Patrz, czy w miarę równo jest.
W miarę równo. Nie, no jest luks. No teraz to trochę... O. Dobra, może być.
Dobra.
Dobra, jest git. Dobra, poczekaj chwilę. Dobra, jesteśmy. Zdjęcie trzeba było zrobić, pamiątkowe. Siadamy sobie. O, proszę bardzo. Ale panie, miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych problemów tutaj. Dobrze, że masz to prawko. Pewnie jeszcze się przyda nieraz. Ta skaniula.
O, to.
Może ja też sobie kiedyś zrobię jakieś prawo jazdy. Na to zobaczymy. Tutaj no, widzicie, no, duży sprzęt, mała wieś. Musimy sobie jakoś radzić. Trzeba tutaj połamać wszystko. Dobrze, że ruch na szczęście jest wstrzymany. Tam policja, poprosiliśmy, pojechaliśmy tutaj na komendę i poprosiliśmy, żeby po prostu zatrzymali ruch na całej wsi, bo tutaj przyjedzie takie bydle. Dobrze, że tak czy siak sąsiedzi się nie zlecieli, chociaż pewnie w oknach byli. No i
Dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.
na razie.
Cześć.
Cześć!